Dzień dobry, witam serdecznie. W tym materiale wideo dowiesz się, w jaki sposób stworzyć swoją własną kryptowalutę, swój własny token, więc jeżeli jesteś zainteresowany, zapraszam Cię serdecznie do materiału. Dobrze, postaram się bardzo szybko przedstawić Wam krok po kroku możliwość stworzenia sobie tokenu, czy też kryptowaluty opartej o Ethereum, czyli najpopularniejszy blockchain do tworzenia kryptowalut. Pierwsza sprawa, musicie mieć Ethereum, z tego co sprawdziłem, trzeba mieć około zero przecinek dwie setne Ethereum. Na dzisiaj to jest około trzydzieści pięć dolarów, więc trochę kosztuje to wytworzenie tokenu przez to, że Ethereum jest dość drogie. Możecie kupić to Ethereum najlepiej za złotówki na stronie bitbay giełda kropka com. Zostawiam Wam wszystkie linki pod filmem. Jeżeli to Ethereum będziecie mieli, musicie je przelać najlepiej na portfel MetaMask. To jest portfel, który się doinstalowuje jako nakładka czy rozszerzenie do przeglądarki Chrome. Trzeba za-, założyć to konto, zapisać seed, założyć sobie i na ten adres Ethereum, który się Wam pojawi na tym MetaMasku, tutaj widzicie tego liska, to dostaniecie, tam macie przelać sobie te, to, ten, to Ethereum kupione na przykład na BitBayu. Dalej, kolejna sprawa, którą musimy zrobić, to przechodzimy na stronę Token Factory, link w opisie i teraz tak, tworzymy sobie token, piszemy total supply, czyli ile tego tokenu ma być. Załóżmy, że ma być go tysiąc, tysiąc sztuk. Name, czyli jak się nazywa ten token. Ja dla przykładu podam na przykład Bitcoin, oczywiście musi być inny. Ile ma być miejsc po przecinku ten token? Na przykład jeżeli ma mieć cztery, to trzeba tutaj teraz cztery zera dopisać, żeby to się współgrało, czyli tyle, ile tu wpiszecie, musicie dopisać zer i nazwa tego symbolu, symbol tego tokenu. Dla Bitcoina jest to B T C. I klikamy Create Token. Jeżeli to klikniemy, to wyskoczy nam zalogowany, jeżeli zalogujemy się na portfelu MetaMask wcześniej, potwierdzenie przelania, y, tego Ethereum na koszt stworzenia tokenu. Po potwierdzeniu na wasz MetaMask, y, zostaną przelane te tokeny i będziecie je wszystkie mieli w posiadaniu na swoim portfelu, y, MetaMask, na swoim blockchainie Ethereum, bo tworzymy tą kryptowalutę na Ethereum. I teraz bardzo ważne, trzeba będzie zapisać te wszystkie przykładowe, które teraz wpisywałem przed chwilą dla przykładu. Y, trzeba zapisać te dane, zrobić sobie screena, żeby później na przykład na portfelu taki jak MetaMask, czy na przykład Trust Wallet dodać sobie adres kontraktu waszego tokena, bo portfel nie będzie wiedział, że wasz portfel, że wasza kryptowaluta, wasz token został stworzony. Konkretnie to jest token, nie kryptowaluta. Wasz token został stworzony, więc będziecie musieli podać te dane. Czyli tak to wygląda na przykład na portfelu, y, MyEtherWallet, że mm, podajecie kontrakt, y, tego tokena, to wszystko, co Wam się wyświetli po tym zatwierdzeniu tego tokena, tutaj się, y, pojawi i musicie to skopiować. Token symbol, liczba miejsc po przecinku oraz liczba sztuk tego tokena. I to trzeba będzie podać za każdym razem przy, odświeżeniu portfela, na przykład na inny portfel będziecie komuś chcieli przelać wasze tokeny, to trzeba te informacje mu podać, żeby on sobie mógł w tym portfelu włączyć obsługę waszego tokenu. Mam nadzieję, że ten film Ci się podobał. Jeżeli tak jest, oczywiście zostaw komentarz, napisz, czy Ty stworzyłeś token, czy Ci jest to potrzebne. Jeśli tak, to jak się nazywa i po co Ci y, tak naprawdę będzie w przyszłości, czy jakieś plany masz z tym związane. Oczywiście śledź moje filmy, jeżeli chcesz to robić, to oczywiście zostaw aktywną subskrypcję. No i widzimy się w kolejnym materiale. Pozdrawiam serdecznie, cześć.